Co jest? Udajesz niewidzialną? Co się z tobą dzieje? Wciąż na Nigdy nie należałaś do sympatycznych osób, ale dziś jesteś jeszcze bardziej zgorzkniała niż zwykle. Mam dużo trosk i spraw do załatwienia. Zresztą nie twój interes. Na mnie też czekają nudne papieżyska, ale ja podchodzę do tego z humorem. Bierz ze mnie przykład. Pomogę ci. Nie, nie interesuje mnie twoja filozofia uśmiechu. Nie jestem klaunem. Pamiętaj o czymś bardzo ważnym. Nie wolno płakać. A wiesz dlaczego? Bo życie jest piękne. Za godzinę? Dobrze, ale tylko na drinka. Oczywiście jestem przede wszystkim dżentelmenem. Tak gwizdał Juan Carlos. Nie, niemożliwe, odbija mi. Nie chcę cię ponaglać, ale pragnę z tobą być, obejmować cię, obsypać całe twoje ciało po Pozwolisz mi pokazać, jak bardzo cię kocham? Nie milcz, tak, powiedz coś. Dobrze, spotkam się dziś z tobą, ale niczego nie obiecuję. Wiem, niezbyt to romantyczne, ale wolę być szczera. Tak, chcę z tobą być. Chcę, żebyś mnie przytulał, Ale proszę cię, niech to idzie swoim rytmem. Nie przyspieszajmy biegu rzeczy. Nie chcę, nie zamierzam Cię ponaglać. Po prostu chciałbym Cię tulić i Cię całować. Nie bojąc się, że ktoś nas nakryje. Kocham Cię, Elena. Przysięgam, że nie chcę Cię wykorzystać. Nie zrobiłbym tego. Wiem. Dziękuję. Mam wobec Ciebie uczciwe zamiary. Żywię do ciebie głębokie uczucie i udowodnię ci to. Wracajmy do pracy. Ja Idę do, do siebie no do zobaczenia. Wersja. Odprowadzę cię, żeby mi cię ktoś nie porwał. Będę ostrożna. <grym zainteresowań> A niech mnie Elena z Plutarkiem. Wiesz, Elenie, skoro mówi, że nie chodzi z Plutarkiem, to nie chodzi. Ufaj jej. Idzie bogini. Ewa Mario. jesteś piękniejsza z każdym dniem. Wprost promieniejesz. Zostaw te włosy. Kobiety nie lubią, kiedy się ich dotyka. jesteś niczym, grecki posąg. Nie wygłupiaj się. Mamy pogadać o ponownym naborze tych zwolnionych. Wiem, że nie zbywa mi na urodzie, ale nie o tym mowa. Musiałbyś widzieć, jak za mną wjeżdżą na ulicy. Psy. A w metrze obmacują, jakby wszyscy byli pijani. Zwierzęta. Wszywają mi łapska. Przestań, miejże litość. Siadaj. Do roboty. Taka jest prawda. Czy Pluti przedstawił plan naboru? Daj mu robić swoje. Nie. Szybciej opracuję własne. To trzeba szybko załatwić. Nie twoja działka. Lepiej. Co? Daj całuska w dowód miłości. Jesteś dzisiaj bardzo rozgrzany. Ależ tu gorąco. Chcę tylko pokazać, jak bardzo cię kocham. A mnie się wydaje, że coś knujesz. I dlatego jesteś taki miły. Co ukrywasz? Mów. Ja, moje serce nie spuszcza cię z oka. Tak? Z którego? Sama sprawdź. Przepraszam, dokumenty, o które prosiłaś. Mogę zostać i pomóc. Świetna myśl. Siadaj. Mimi ma no dobre pomysły. Mimi, wejdź. Załatwimy to we dwoje jako wspólnicy. Nie zostań. Będę cicho. Szkoda jej talentu. Wiem, jak wygląda, ale jest niegłupia. Mimi. Zostaw nas. Dobrze, nie siedź. Dobrze, wyjdź. Zdecydujcie się. Dobra, idę. Marnuję się tu. Właśnie. A ty, co? Z którego oka? Co jest? Jak to, co jest? Przeczytałam Twój raport. I co? Popełniłeś błędy w ocenie potencjału operacyjnego Machała. Podkreśliłam Ci je. Poprawisz? Sprawdzałem to kilka razy. No nie, podkreśliłaś wszystko. Robiłem tak, jak prosili. Daj spokój. Błędy merytoryczne. Zła redakcja i beki gorsze niż u Przykanujesz mnie. To drobiazgi bez znaczenia. Pamiętasz naszą rozmowę? Tak. Obiecałeś znosić mój nadzór bez szemrania. Już zapomniałeś? Nie. Pomyliłem się, nic więcej. I wiem, nie zrobiłeś tego celowo. Bądź uważniejszy i popraw ten na raport. Nic się nie stało. Tak, kochanie. Ale jesteś trochę za bardzo wymagająca. W skarbie Plaża przez RZ Napisałem tak, żeby cię sprawdzić. Tak, jasne. Tutaj widać, w jaki sposób dokonamy wyboru firm budowlanych. Może tak być? Bardzo przejrzyste. Prezentacja spodoba się prezesowi i wszystkim się przyda. Brawo, doskonała robota. Jak to u mnie? Widzę, że jesteś szczęśliwa. Spędziłaś dużo czasu w gabinecie Plutarka. Opowiadaj. Co ty sobie wyobrażasz? Nic nie było. Jesteśmy w pracy. Za kogo ty nie masz? Wiesz, takie rzeczy się zdarzają, szczególnie zakochanym. Widać na pierwszy rzut oka, że Plutarko za tobą szaleje. Ślini się na samą myśl o tobie. No właśnie. Plutarko chciałby intymności. Zaprosił mnie dziś na kolację do swojego apartamentu. Musimy to uczcić. Skąd ta mina? Idziesz do swojego chłopaka? Tak, ale to jakieś takie planowane. Brak w tym spontaniczności. Nawet nie wiem, czy chcę. Nie. Sama się nakręcasz. Więcej luzu. Puść się na żywioł. Będzie, co ma być. Wiem, że skoro się zgodziłam go odwiedzić, wszystko może się zdarzyć. Ale może być tak, że ja nie. Nie, a nie chciałabym, żeby pomyślał, że go z wodą prowokuje. Czujesz się tak, to wciąż myślisz o Juanie. Ja, Przestań. Gadasz głupoty. Wróćmy lepiej do Twojej prezentacji. Brakuje tu strony, a kiedy prezes to zobaczy, dobra, dobra, ale myślisz o nim, daj już spokój. Pokazuj to. Tutaj masz wykres, na którym widać, co czujesz do Juana. Prawie mnie uderzyłaś. Przychodzą tu tylko kobiety? Nie. Mamy współuzależnionych obok płci. Chociaż rzeczywiście pani jest więcej. Ktoś mi was polecił. Nigdy nie byłam w takiej placówce. Odeszłam od męża i jest mi bardzo ciężko. Potrzebuję pomocy. Proszę usiąść. Dobrze, pani trafiła. Spotykamy się tutaj i opowiadamy z własnej, nieprzymuszonej woli o swoich troskach. Pomagamy sobie wyjść ze współuzależnienia, które nas okalecza. Odeszłam od męża niedawno. Nasz związek był trudny i niszczący. Ale mimo to często chodzę pod dom w nadziei, że go zobaczę. Powstrzymuję się, żeby do niego nie zadzwonić. Wstydzę się tego. Proszę się nie przejmować. Rozumiemy, wszyscy byliśmy w destruktywnych związkach. Najważniejsze, że w programie 12 Kroków. Uczymy się żyć z inną osobą w poczuciu swobody i spokoju. Możecie mi pomóc? Tak. Zwłaszcza, że postawiła już pani pierwszy krok, przyznając się przed sobą do współuzależnienia. Drugim ważnym krokiem było zakończenie toksycznego związku. Owszem, ale to o wiele trudniejsze niż sądziłam. Tak. I wymaga czasu. Nie będę Pani okłamywać. Nie załatwimy tego z dnia na dzień. Ale jeśli chce Pani coś dla siebie zrobić, pomożemy. Pani Ramosarwieta, czym mogę służyć? Mam nadzieję, że nie narzeka pan na nasze usługi. Nie, skądże. Chciałbym urządzić u siebie uroczystą kolację. Włoskie wino, szampan, świece, te rzeczy. Oczywiście. Na którą? Wszystko będzie gotowe. Zadbam o to. Bardzo proszę. Wyślę kogoś, żeby wszystkiego przypilnował. Dziękuję. Onesimo, nie zaczynaj ze skargami. Planuję dziś szczególny wieczór z Eleną. Zamknij się. Wszystko ma być na najwyższym poziomie. Zajmij się tym, ja nie mam czasu. Już idę. Zaraz. Co za niespodzianka. Jak się pan miewa? Miło pana widzieć. Proszę usiąść. Nie, dziękuję. Co słychać? Może coś do picia? Nie, Potem tylko spytać, co u pana. Chyba nie przyjechał pana rozmawiać o mnie, Nie, rzeczywiście. Powiem wprost. Związałem się z pańską córką i mam poważne zamiary. Proszę bardzo. Dla mnie nie ma sprawy, tylko uprzedzam. Proszę to potem nie przychodzić na skarby. Nie rozumiem. To proste. Nie moja wina, jeśli Elena nie będzie o pana dbać i okaże się nieodpowiedzialna. A będzie pewnie równie troskliwą żoną, jak jej matka. Błogosławiona trucizna. Muszę jeszcze tylko wymyślić, jak ją podać Plutarkowi. Ależ oczywiście. Hotelowy barek. Jesteś genialna, Rebeko. Ten szczur Plutarko pewnie siedzi w biurze. Kotku, nie wiesz, co Cię czeka. Dzień dobry. Miło Panią znów widzieć. Widzę, że naprawdę się cieszysz. Pewnie przysyła Panią pana Ramosa Rieta, żeby sprawdzić przygotowanie do kolacji, nieprawdaż? Właśnie. Zapraszam. Wszystko wygląda cudownie. Z pewnością, ale nie zaszkodzi zerknąć. Uważasz, że raport wymaga poprawy? Tak. Sądzę, że można przerobić wykresy, żeby bardziej odpowiadały prezesowi, a także zestawienia inwestycji i zysków. Podoba Ci się ta propozycja? Tak, bardzo. Ma no we wszystkim rację. Tak będzie lepiej. Dobrze. Prezentacja już wkrótce zdążysz. Na jutro. Poświęcę temu resztę dnia i noc, jeśli będzie trzeba. Mogę Ci pomóc, jeśli chcesz. Poświęciłaś raportowi dużo czasu. Niech Renato robi to sam. Nie pomogę mu. Spędzimy to całą noc. Oczywiście na pracy. Naturalnie. Nie mam nic przeciwko temu. Szybciej skończymy. Zawiadam prezesa, że rano złożymy raport. Zaczekam, byle to było jutro. Prezentacja będzie gotowa na rano. Pani Moreno, proszę usiąść. Chcę z Panią o czymś porozmawiać. Zamieniam się w słuch. Zazwyczaj nie wtrącam się w prywatne sprawy pracowników, ale. Tutarko właśnie powiedział mi, że jesteście paru. Tak, owszem. Rozumiem. Był pańskim szwagrem. Właśnie dlatego rozmawiamy. Pragnę pani powiedzieć, że mnie to akurat ani trochę nie przeszkadza. Wiem, był żonaty z moją siostrą i nigdy o tym nie zapomni. Zawsze będzie mi rodziną. Plutarko to porządny gość i zasługuje na nowe życie. Z wiekiem nauczyłem się, że mężczyzna nie wytrzyma długo bez kobiety. A pani jest wspaniała. Ma pani cały mój szacunek i podziw. Bardzo panu dziękuję. Nie. To ja dziękuję za takt i dyskrecję. Kiedy zdecyduje się pani to ogłosić Proszę być pewna mojego poparcia Jestem panu naprawdę wdzięczna Jak miło Kolacja dla Twojego. Tak, romantyczna. Najlepsza porcelana, świece i bukiety. Prezentuje się to wszystko doskonale. Będzie w pełni usatysfakcjonowany. Włoskie wino, jego ulubione. Doskonale. Gratuluję, to będzie uroczy wieczór. Dziękuję. Może pani iść. Ja jeszcze poprawię kwiaty. Przepraszam. Więc romantyczna kolacyjka z karierowiczką. A ze mną łaziłeś do jakichś spelun, żeby nas nikt nie widział. Po tym... Zastygnie ci ten twój obłudny uśmieszek. Poczujesz nadchodzącą śmierć. Będziesz się wił jak robak w wstrętnej łobuzie. Zapowiada się niezapomniany wieczór. The am Polska na zlecenie telewizji Puls Studio Akme. Tekst Grzegorz Schiller. Czyta Janusz Kozioł.